W poniedziałek siedemnastego kwietnia Olszynę odwiedził wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi Janusz Kowalski. W progach olszyńskiego Dolnośląskiego Centrum Mięsnego przedstawiciela rządu przywitał właściciel Zakładów Mięsnych Niebieszczańscy i jednocześnie przewodniczący Rady Krajowej Stowarzyszenia Rzeźników i Wędliniarzy R P Dariusz Niebieszczański wraz z burmistrzem Olszyny Leszkiem Leśko. Wiceszef resortu rolnictwa zwiedził przedsiębiorstwo i był pod ogromnym wrażeniem jego funkcjonowania.
Gmina Olszyna i współpraca pana burmistrza Leszka Leśko z polską firmą, która jest jednym z ważniejszych polskich producentów znakomitej jakości żywności. Chodzi oczywiście o mięso, o firmę państwa panów Niebieszczańskich. Jest dobrym przykładem dla innych samorządów, ale i również dobrym przykładem dla tego, jak warto budować partnerstwa korzyści na, w polskim samorządzie. Dobra polska firma, dobre miejsca pracy, dziesięcioletnia współpraca to jest rozwój i dla gminy, i dla mieszkańców. I zachęcam wszystkich, zawsze wybierajmy polskie produkty. Takich producentów jak właśnie ta firma zlokalizowana w Olszynie jest bardzo wielu w całej Polsce, ale od nas samych zależy to, czy te miejsca pracy będą w najbliższych latach utrzymane, bo problemem są przede wszystkim koszty energii. Dlatego każda złotówka wydana na polskie mięso zostaje w Polsce.
Podczas wizyty w Olszynie Januszowi Kowalskiemu towarzyszył wicewojewoda dolnośląski Bogusław Szpytma.
To jest wspaniała firma, nowoczesna, technologicznie dostosowana do najlepszych standardów. Więc jesteśmy tu dlatego, że my wszyscy Polacy wiemy, że to, co polskie, jest bardzo dobre, ale trzeba wspierać. Trzeba wspierać rolników, trzeba wspierać producentów. Wiemy, że ceny prądu, ceny nośników energii wzrosły. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd Zjednoczonej Prawicy stara się wszędzie tam, gdzie może pomóc, pomagać. Ta pomoc jest duża, szeroka, ale musi być jeszcze większa. Szczególnie w tej sytuacji, w której obecnie znaleźliśmy się, tego nadimportu żywności z, za wschodniej granicy.
Bogusław Szpytma był pełen podziwu dla ścisłej współpracy samorządu z Zakładami Mięsnymi Niebieszczańscy.
Z panem burmistrzem rozmawialiśmy długo na temat tego, jak udało mu się ściągnąć, jak to się w języku branżowym mówi, inwestycje tutaj do tej gminy. Trwało to trochę czasu, ale dzięki zapobiegliwości pana burmistrza, ale też myślę racjonalnym relacjom i korzyściom, które firma tutaj może uzyskiwać. Wiem, że była zwolniona przez pewien czas z podatków. Tak trzeba wspierać polski biznes, bo my nie jesteśmy już tak dorobieni jak zachodnie kom-, m, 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 duże firmy i musimy ten kapitał budować. I tacy ludzie, którzy tak jak państwo niebieszczańscy, budują ten kapitał, przecież to na pokolenia, na przyszłość, po to, żeby ta ziemia żyła, żeby było tutaj Żeby była tutaj praca, ale żeby produkty zdobywały nie tylko polski rynek, ale również zachodnie, bo wędliny polskie są najlepsze.
Zdaniem burmistrza Olszyny Leszka Leśko wizyta była bardzo owocna.
Pan minister Kowalski był pod ogromnym wrażeniem, podobnie jak pan wojewoda, że w takiej małej miejscowości tak wspaniale może funkcjonować firma, która produkuje nasze polskie wyroby, które są eksportowane również za granicę, ale przede wszystkim rozprowadzane są po placówkach handlowych na terenie Polski. Podkreślano kilkakrotnie, że powinniśmy pamiętać o tym, że polska żywność jest zdrową żywnością, że polscy producenci robią to naprawdę z wielkim sercem i zaangażowaniem, jeżeli chodzi o produkcję zarówno trzody, jak i też bydła. No i oczywiście same później wyroby są doskonałej jakości. Jestem bardzo zadowolony, że miałem szansę i okazję bezpośrednio spotkać się z panem wiceministrem rolnictwa Januszem Kowalskim, jak i z panem wicewojewodą Bogusławem Szpytmą. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam.
W czasie spotkania Janusz Kowalski i Bogusław Szpytma zapoznali się z asortymentem, jaki produkują zakłady mięsne Niebieszczańscy. Podkreślali, że naprawdę warto kupować zdrowe polskie wędliny i inne przetwory spożywcze, które produkują rodzime firmy, takie jak właśnie Niebieszczańscy, bowiem jest to ogromne wsparcie dla całej branży zajmującej się rolnictwem i przetwórstwem rolnym.
Pan Leszek Leśko, burmistrz gminy Olszyna. Na terenie gminy zlokalizowane są znane zakłady mięsne. Wspieramy polskich wędliniarzy, wspieramy polskich rzeźników, kupujmy polski boczek, kupujmy polską kiełbasę, szukajmy polskich produktów.
Na zasadach, panie ministrze, preferencyjnych, przy dobrej współpracy z gminą Olszyna, zakłady mięsne Niebieszczańscy wybudowali ten obiekt, który zatrudnia bardzo dużo osób i zarówno z terenu gminy Olszyna, jak i też mieszkańców ościennych gmin. Funkcjonuje to bardzo dobrze. Byli zwolnieni przez pierwsze trzy lata z jakichkolwiek podatków, bo to była wielka sprawa dla całej gminy, a szczególnie dla Olszyny, że taki obiekt powstał i takie zatrudnienie mogło być tutaj zorganizowane.
Współpraca z panem Darkiem i panem Markiem Niebieszczańscy układała się od samego początku bardzo dobrze i to kontynuujemy do dnia dzisiejszego. Ja jestem naprawdę szczęśliwy i dumny z tego, że możemy gościć dzisiaj pana ministra u nas w małej gminie Olszyna, bo to przełoży się na pewno, żeby producenci, producenci, prawda, wędlin mieli szansę większą, ażeby zdobyć rynki zarówno na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, jak i też w eksporcie.
Od nas, szanowni państwo, od naszych wyborów w sklepie czy na targu zależy właśnie to, czy te miejsca pracy, które są właśnie tutaj utworzone przez polską firmę w gminie Olszyna, będą utrzymane i zakłady będą się rozwijać. Dlatego kupujmy polskie produkty, kupujmy polską kiełbasę, kupujmy polski boczek, kupujmy polskie mięso, kupujmy odpowiedzialnie. Serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Szanowni Państwo, gościmy w Zakładach Mięsnych przewodniczącego Stowarzyszenia Rzeźników i Wędliniarzy Polskich, pana Dariusza Niebieszczańskiego. Szanowni Państwo, polska kiełbasa, polska szynka, ja nie muszę tego reklamować, to jest po prostu pyszne, zdrowe, najlepsze przetwory w Europie. Natomiast zwracajmy uwagę na patriotyzm gospodarczy. To są ludzie, którzy zaryzykowali, którzy swoją karierę związali z tą ziemią, którzy u pana burmistrza zbudowali zakład. Tu są miejsca pracy, tu są płacone podatki. Patriotyzm gospodarczy to przyszłość. We wrześniu odbędzie się konferencja już dziś. Zapraszam, panie prezesie, panie burmistrzu, na konferencję, która będzie promować polskich przedsiębiorców, którzy patrzą dalej i robią tak wspaniałe rzeczy.
Świetnie.
To wszystko, co przed chwileczką powiedział pan wicewojewoda, w pełni popieram. Produkty nasze, produkty wytwarzane na naszym terenie są naprawdę najwyższej jakości. Panie wojewodo, oni będą to kontynuować przez kolejne lata, tylko żeby mieli szansę i możliwość utrzymania się na rynku. Natomiast znając szefów dwóch tych, tych firm, wiem na pewno, że tak są zaangażowani i tak zainwestowali duże pieniądze, że każda złotówka, która wpływa do gminy, jest dla nas wielką radością, bo przecież oni płacą podatki, bo przecież oni angażują się w pomoc charytatywną na terenie gminy Olszyna i nigdy nie odmówili nam współpracy rzeczowej i materialnej. Za co jestem bardzo wdzięczny panu prezesowi Dariuszowi, który stoi obok mnie.
Wizytę zakończyła krótka przejażdżka po terenie gminy, w czasie której goście mogli zobaczyć, jak Olszyna i inne miejscowości gminy samorząd odbudował po kilku wielkich powodziach.